Witajcie w pierwszym filmie na moim kanale, na którym będę uczyć się rzeczy, z którymi nie miałem wcześniej do czynienia. Na pierwszy ogień poszło żonglowanie trzema piłeczkami. Ja tego żonglowania zdążyłem się już nauczyć i teraz pokażę Wam, jak ten cały proces u mnie wyglądał. Na samym początku trzeba zacząć od tego, czym w ogóle żonglować. Przede wszystkim nie żonglujcie jedzeniem. Tym bardziej, że na początku no jest to trudne. Ja na przykład zaopatrzyłem się w piłki do tenisa i sprawdziły się tak naprawdę idealnie. W internecie znalazłem fajny sposób na zrobienie sobie w domu takich piłeczek. Wystarczy taki woreczek z ryżem chwycić przez skarpetkę, wwinąć ją na drugą stronę. W chwilę robimy sobie fajną piłkę do żonglowania. Pierwszy dzień zacząłem naukę od razu z trzema piłkami, co, co było dość trudne, bo te piłki tak naprawdę ciągle wypadały mi z rąk. Gdzieś tam udało mi się przerzucić je dwa, maksymalnie trzy razy, ale i tak było to wszystko takie, wiecie, chaotyczne i stwierdziłem, że muszę zobaczyć jakiś poradnik. W poradniku dowiedziałem się, że warto jest uczyć się, wiecie, tak stopniowo. Na początek przerzucamy sobie jedną piłkę, żeby ją dobrze wyczuć w ręce. Dokładnie to samo robimy z dwoma piłkami, a następnie przerzucamy sobie je z ręki do ręki. No i gdy już w końcu weźmiemy sobie tą trzecią piłkę do ręki, to zaczynamy. Uczymy się przerzucać je wszystkie do drugiej ręki. Starajcie się rzucać te piłki na jednej wysokości i w jednej linii. Dzień drugi, pierwsza próba i tak naprawdę od razu udana. Jak widzicie, zrobiło się troszkę bardziej zielono, od kiedy zacząłem montować ten film. No ale dobra, nie o tym teraz. Każda kolejna próba wydłużała czas trwania tego żonglowania i zaczęło sprawiać mi to w sumie coraz więcej frajdy. Aż do pewnego momentu, bo po jakoś godzinie zacząłem czuć zmęczenie. Te żonglowanie zaczęło wychodzić coraz gorzej, co chwilę popełniałem jakieś głupie błędy, także stwierdziłem, że trzeba sobie odpocząć i wrócić do tego na następny dzień. Tak naprawdę kiedy możemy powiedzieć w ogóle, że umiemy żonglować? Przerzucać te trzy piłki nauczyłem się tak naprawdę już pierwszego dnia, ale tylko kilka razy. Taką fajną barierą do pokonania będzie te trzydzieści sekund żonglowania bez przerwy.
Szybko, bo nie widać w kadrze. O! Nie! Oby było trzydzieści sekund. Ale z każdą próbą było coraz bliżej i konsekwentnie próbowałem dalej. Nie poddawałem się i tak naprawdę czułem, że co chwilę zbliżam się już do tej bariery, żeby złamać te trzydzieści sekund. I do góry, do góry, do góry, do góry. Tak, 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 tak. Spokojnie, Artur, nie idź do przodu, Artur, nie idź do przodu. Co ty robisz? No i finalnie po trzech dniach, po prawie czterech godzinach stało się to. Jest, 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 jest! Dziękuję wam bardzo za uwagę. Jeśli wytrwaliście do końca tego filmu i zobaczyliście go w całości, jestem wam, wam naprawdę bardzo wdzięczny. Zachęcam do zostawienia jakiegoś komentarza pod tym filmem. Jest to teraz dla mnie bardzo ważne tak naprawdę w tym początkowym etapie tworzenia tych filmów, bo nie ukrywam, jest to dla mnie stresujące. Kręcę to już dzisiaj tutaj z dwie godziny i cały dzień, cały dzień jakiś taki stres. Jakoś tak wiecie, przed tą kamerą nie czuję się komfortowo jeszcze i chciałbym naprawdę bardzo poznać waszą opinię na temat tego filmu i postaram się poprawić błędy, które popełniłem, tak żeby każdy z nas był zadowolony. Także jeszcze raz bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie.